No, trafiliśmy na małe żuławy. Tomasz atakuje właśnie je. No. Ale gazuje. No, dawaj, bo film leci. Dawaj, dawaj, śmiało, śmiało. No. Nic. Mówi, że gałęzi jebane. Ja pierdolę, powiedział. Paweł, bo szkoda prądu. Michał mówi, że nie jedzie, bo pęka. Jedzie, mówi, bokiem. To jest mój tylko dla twardzieli, a on tak nie bardzo mówi to. I właśnie, o, boczkiem, boczkiem, ta. <laughs> Ale zabłyszczą. Nawet bokiem Lebioda nie może pojechać. No jest, jest. Po coż to gazować? Po coż to... O. Ale krzaki. Pierdolone, powiedział. No.
Już to z krzyżu tak jebie, że...
<laughs> Mówi, że go coś w krzyżu jebie.
No kurwa szczerze.
<laughs> Ten coś chodzi dookoła drzewa. Dookoła drzewa chodzi.
Ja pierdolę.
Trochę my się wdolili w jakieś chaszcze, że dróg nie ma nic. Nic. Ten się za krzyż trzyma.
Kurwa, mnie boli coś.
Normalne dziadostwo. No dawaj go wyciągaj, bo tu cały czas film na dupca. No te patyczki łamie.
No ja nie mogę podnieść, mnie krzyż boli.
No to jest tym krzyżem wyskoczył znowu, no. No i sam wyjedzie tam. Dawaj dwójka i ten. I pełny gaz.